Miejski radny Łukasz Bober kilka miesięcy temu złożył interpelację dotyczącą problemu, jaki występuje na zatoczce parkingowej przy ulicy Międzyrzeckiej, czyli przy drodze wojewódzkiej numer osiemset sześć. Ten problem to blokowanie miejsc parkingowych przez samochody wystawione tam na sprzedaż.
Zwrócili się do mnie mieszkańcy z prośbą, żeby miasto napisało pismo do Zarządu Dróg Wojewódzkich, żeby spróbować znów rozwiązać sprawę zatoczki postojowej przy ulicy Międzyrzeckiej. Ta sprawa była poruszana w poprzedniej kadencji Rady Miasta i za poprzedniego burmistrza, ale wtedy się tej sprawy nie udało zrealizować. Prawda, burmistrz Piotr Płudowski w moim imieniu napisał pismo do Zarządu Dróg Wojewódzkich, proponując to, co ja napisałem w piśmie, żeby zamontować tutaj poziomy znak y, ograniczonego postoju. I jakże moje było zdziwienie, jak y, marszałek województwa zatwierdził mój wniosek pozytywnie, czyli wyraził zgodę na to, że będzie tutaj zamieszczony znak z ograniczonym czasie postoju, czyli w godzinach pracy Urzędu Skarbowego i pobliskiego supermarketu wszyscy będą mogli stawiać swoje auta, a już od dwudziestej trzeciej do piątej rano, no niestety będą musieli te swoje auta stąd, prawda, zabrać.
Procedura zmiany organizacji ruchu została wszczęta. Radny Łukasz Bober nie ukrywa z tego powodu satysfakcji.
Trochę żartem, prawda, powiem, gdzie mieszkaniec nie może, to Łukasz Bober pomoże. Nie spodziewałem się, że rozwiąże ten problem. Nawet niektórzy krytykanci zarzucali mi, że odgrzewam tak zwany stary kotlet, ale przyznam się szczerze, ten kotlet niby stary, ale jeszcze nadaje się do konsumpcji.